Piotr Płomiński, nadzieja polskiego wioślarstwa, jedenasty zawodnik ostatnich mistrzostw świata, młodzieżowy mistrz Europy i młodzieżowy wicemistrz świata. Jakie plany na ten sezon? Walka o Igrzyska Olimpijskie w Jedynce?
No jeszcze tego nie wiadomo, ponieważ wszystko trener będzie podejmował decyzję w dalszych etapach przygotowań. Na razie mamy regaty centralne i zobaczymy, co na nich.
Jak to wszystko wygląda pod okiem trenera Wojciechowskiego?
To znaczy trenujemy z trenerem Wojciechowskim, mamy też jeszcze dwóch innych trenerów, z którymi się powiedzmy, że wymieniamy, mieszamy, bo trenujemy też z Robertem Syczem i Przemkiem Koneckim.
Co jest dla Ciebie w tej chwili najważniejsze? Paszport na Igrzyska Olimpijskie, czy też walka z Emilem Nejkowem o Mistrzostwo Świata Młodzieżowe?
Ciężko powiedzieć na razie, bo jednak zostawiam sobie to, że trener będzie podejmował te główne decyzje, a też jakby po tych głównych, po, po pierwszych regatach kontrolnych będzie wiadomo coś więcej pewnie.
Czy wyciągnąłeś już wnioski z tej porażki pechowej dwa lata temu z Emilem Nejkowem na ostatnich dwustu metrach, kiedy już byłeś prawie mistrzem świata?
Pewne rzeczy wyciągnąłem, myślę, że były już wyścigi, które pokazywały, że już potrafię coś tam z tyłu na końcu zrobić, ale zobaczymy oczywiście w innych.
Będziesz startował tutaj w centralnych kontrolnych regatach? A później Puchar Świata w Zagrzebiu przepada i co dalej?
Z tego co wiem, jedziemy do Duisburga z Czarkiem Lejtką. Będziemy tam startowali na jedynkach i na wiatru. No a dalej tak jakby jeszcze też nie jest jasne.
Jaka atmosfera panuje po tych wszystkich zgrupowaniach w Portugalii, teraz w wiecznym Poznaniu?
W grupie jest wesoło, przyjemnie, więc na pewno dobrze mija czas i też dobrze treningi mijają.
Zostajesz w W T W Warszawa? Będziesz tym flagowym, nazwijmy to, okrętem tego klubu?
Tak. Tak, tak jest dokładnie. Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie zostaje w klubie. Nie, nie jest mi tam źle, jest mi bardzo dobrze.
Życzę sukcesu, oczywiście paszportu na Igrzyska Olimpijskie, no i młodzieżowego Mistrzostwa Świata.
Dziękuję bardzo.